Kiedy wyjeżdżałaś za granicę do pracy, pewnie słyszałaś różne rzeczy. Że to szansa, że to poświęcenie, że tylko na chwilę. A potem jakoś tak wyszło, że mija piąty, 10., czasem 15. wyjazd i człowiek się orientuje, że życie toczy się pomiędzy opieką, walizką a rozmową przez WhatsAppa z rodziną w Polsce. Odpowiedź brzmi absolutnie tak i to nawet z bonusami. Po pierwsze, rozwój językowy, czyli darf ich Kaffee trinken? I już jesteś poliglotką. Nie zliczę, ile razy słyszałam: ja tam niemiecki to tylko podstawy, żeby wiedzieć, kiedy dać herbatę, a kiedy pampersa. I co? I właśnie o to chodzi. Tylko że jak co dzień słyszysz Mahlzeit, auf Wiedersehen i wo ist meine Brille, to powoli ten język zaczyna ci się układać w głowie. A jak jeszcze włączysz do tego jakiś serial z napisami albo podejrzysz jedną lekcję w Kąciku Opiekunki na portalu Dobra Sztela, to po miesiącu może się okazać, że umiesz zapytać, czy babcia chce zupę z dyni, czy krem z brokułów. A to już brzmi jak awans językowy, nie? Po drugie, rozwój cierpliwości zen. Opieka nad seniorem to nie jest call center. Nikt tu nie powie: dziękujemy za cierpliwość, proszę czekać na linii. Tu trzeba mieć cierpliwość do historii z 1964 roku, powtarzanych w kółko. Do tego, że ktoś właśnie schował pilot do lodówki i z niecierpliwością go poszukuje. Ale wiesz co? Ta cierpliwość przekłada się na inne obszary życia. Wracasz do Polski, stoisz w kolejce do lekarza, ktoś się wpycha, a ty myślisz, to nic. Ja przeżyłam tydzień z babcią, co myślała, że jestem jej siostrą. Dam radę. Po trzecie, rozwój samej siebie, po cichu. Nikt nie widzi, że każdego dnia podejmujesz milion małych decyzji, że wybierasz spokój, choć chciałoby się czasem krzyknąć, że ogarniasz obce miasto, zakupy, kuchnię, aptekę, dokumenty, że uczysz się żyć w dwóch językach, z dwoma walutami i trzema aplikacjami do tłumaczeń. To jest rozwój. Cichy, codzienny, prawdziwy. Po czwarte, rozwój w stylu ja też się liczę, bo rozwijać się to też znaczy przypomnieć sobie, że ty też jesteś ważna, że poza karmieniem, sprzątaniem i mierzeniem ciśnienia możesz też zrobić coś tylko dla siebie. Kupić książkę, zacząć haftować, obejrzeć film bez poczucia winy, posłuchać podcastu.
I na koniec. Nie trzeba robić doktoratu, żeby się rozwijać. Czasem wystarczy 5 minut dziennie z lekcją niemieckiego. Raz w tygodniu przeczytać coś inspirującego. Raz na miesiąc pogadać z inną opiekunką i poczuć, że nie jesteś w tym wszystkim sama. A jeśli szukasz miejsca, gdzie to wszystko masz w jednym miejscu, praca, porady, język, trochę śmiechu i dużo zrozumienia, zapraszam cię na portal Dobra Sztela. Tam jest nie tylko opieka, ale i życie.